Wszyscy na zawsze będziemy pamiętać, że trzy razy w tygodniu trafialiśmy przed oblicze prawdziwych mężczyzn. Nauczyciel, Francja, elegancja.
Termosik ma, nawilżacz też, o struny dba, to dobra rzecz. Arkusze dziś będziemy robić znów. Angola Łukasz nam wbije do głów. Telefon ma i klika nim, laptopa też używa w nich. Kręgosłup nasz prosty musi być, więc nogę z nogi weź, to jego styl.
Nauczyciel Smakosz.
Cola, chipsy to debeściak, Tomek łyka, nie grymasi. Pizza, kebab też są dobre, fast food zawsze mu przypasi. Hej, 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 Tomeczku, jak to zmieścisz w swoim żołądeczku, żeby później wszystko strawił i się wrzodów nie nabawił. Hej, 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 Tomeczku, jak to zmieścisz w swoim żołądeczku, żeby później wszystko strawił i się wrzodów nie nabawił. Hej.
Musicie przyznać, koleżanki i koledzy, że tu w gimnazjum to ani pospać dłużej, ani przespać życia nam nie dali. Nauczyciel, kolarz.
Umówiłam się z nią dziś na 7, już na 7 skoro świt. Bo poprawiać by trzeba tę pałę, co dostałam z placówki. Dorotka już pędzi tracikiem, na rowerze dzielnie pnie. No bo musi szybciutko przyjechać, by przepytać z Gerem mnie.
Życie nas nie rozpieszczało. Mimo usilnych starań czasem nie mogliśmy liczyć na zrozumienie. Nauczyciel niewdzięcznik.
Kto za tobą torbę nosił, kłaniał ci się w pasto lekcje, kto? No powiedz kto?
Kto cię ciastem poczęstował, by sprawdzianu nie robiła, kto? No powiedz kto?
Tak bardzo się starałem, a ty to powtarzasz dziś.
Oj, Krysiu, co się stało, że tak groźna jesteś właśnie ty?
Dziękuję bardzo uczniom klas trzecich za występ artystyczny. Marek daje ci odpocząć 2 miesiące. Moi drodzy, uroczystość dobiegła końca. Jeszcze raz bardzo gorąco życzę Wam udanego wypoczynku, oddechu, nabrania sił, opalenizny. Odpoczywajcie, leniuchujcie i wróćcie wszyscy w 100% do szkoły 3 września. I taką mam jeszcze osobistą prośbę, zanim się rozejdziemy. Prosiłabym, aby każdy uczeń krzesełko, na którym siedzi, wziął ze sobą i na piętro do klas, żebyśmy pozanosili. Tam ostatnie tylko dwa rzędy bodajże. Momencik, moment, moment. W dwóch ostatnich bodajże rzędach tam są krzesła z płaskimi.